Uczestników naszego wydarzenia. Jest to Forum Liderów Greenway. Jak ma Pan na imię? Mam na imię Andrzej Bataszew. Ale ci, którzy mnie nie znają, teraz się ze mną poznają. Teraz na nas patrzą ludzie, którzy nie mogli wziąć udziału w dzisiejszym forum. Proszę opowiedzieć, jakie ma Pan wrażenie, jak Pan trafił na to wydarzenie, co Pan czuje.
Najważniejsze, chciałbym powiedzieć, że ci, którzy nie przyjechali tu teraz, słuchajcie, musicie czuć po prostu, jak dużo straciliście. Ja wam teraz o tym przypomnę. Więc to, co dzisiaj zobaczyliście na własne oczy, to, co moglibyście zobaczyć, pomogłoby wam zrobić wasz wynik jeszcze lepszy. Ten, kto byłby dzisiaj tu, na pewno innymi oczami będzie patrzeć na Greenway w przyszłości, ale na pewno innymi, ale mogę was zapewnić, że każda sekunda przeżyta razem z nami tu na miejsce jest zupełnie inna. I naprawdę to bycie razem z partnerami zdziwiłoby was bardzo mocno. Proszę nam powiedzieć, ma pan taki bej, na którym jest napisane VIP gość? Jaka jest pana rola? Rola w naszej firmie, droga do sukcesu, krótko, rola w firmie. No przede wszystkim jestem naprawdę, bardzo kocham swoją pracę i kocham pracować, ale każda osoba, która przychodzi do naszej firmy, na pewno osiąga jakichś wyników, jakichś kwalifikacji i rang. Przed sobą stawiałam takie zadanie, że już dzisiaj osiągnąłem swój cel, ale nie jestem zadowolony z tego celu, bo jestem pewien, że mógłbym zrobić więcej i tu jestem nie tylko i szybciej, i jestem tu nie tylko do tego, aby słuchać, a najważniejsze jest to, aby połączyć naszą drużynę, aby byli jeszcze bardziej przyjaciółmi. I jeszcze kolejne zadanie, nie chcemy być tacy jak wszyscy, chcemy być inni. Zaraz powiem to na przykładzie. Dziewczyna jedna mówi, że jak dostaniesz swój samochód, jakąś założysz piękną chustę, jakieś tam perfumy, to każdy będzie tak na ciebie patrzeć. Właśnie dlatego tak pracujemy. Nie, nie żeby nam zazdrościli, a żeby ludzie patrzyli na nas i chcieli żyć tak samo, jak żyjemy my. GM1, rozumiem, że jest pan grandmistrzem, tak? Ile lat, ile czasu pan potrzebował na to, aby to osiągnąć? Trochę mniej niż 8 miesięcy potrzebowałem, ale na dzień dzisiejszy półtora lata jestem w naszej firmie. No i trochę życzeń dla wszystkich. Co pan życzy wszystkim? Co pan życzyłby tym, którzy dopiero zaczynają swoją drogę w naszej firmie, którzy dopiero przychodzą na takie wydarzenia? Wszystko jest bardzo proste. Zapamiętujcie, zapisujcie. Żyję tak i tak pracuję. Być, robić, mieć. Najpierw w swojej głowie stajesz się tym, kim chcesz być, a później to masz.
Exactly.
Dziękujemy.
Ani Leonid Morgunow, ani Jelena Polańska, ani Szerkow. Nie ma nikogo w waszym życiu. W waszym życiu jesteście tylko wy i tylko wy decydujecie, jak będziecie żyć. Jeżeli w waszej głowie jest coś takiego, że nie jestem odpowiednią osobą, nie jestem tego wart, ona jest taka piękna, ona jest taka fantastyczna, a ten samochód nigdy w życiu, mój samolot, nie, no coś, no jaki samolot, to wszystko jest tylko w waszej głowie. Jak można się tego pozbyć? Jeżeli się tego nie pozbędziecie, na pewno nie uda się wam iść do przodu. Czy kiedyś próbowaliście chodzić tak, żeby mieć łańcuchy na nogach? Ten, kto był kiedyś na siłowni, rozumie, że jak ma jakieś wzmocnienia na nogach, no to wtedy ciężko jest coś zrobić, a zwłaszcza bez przygotowania wstępnego. Pierwsza rzecz, którą musicie zrobić, musicie rozumieć, do czego dążycie w tym życiu. Nie co będziecie jeść jutro na śniadanie, a do jakiego kosmosu, do jakiej przestrzeni lecicie, bo to jest obraz waszego życia. Otwieram wam sekrety, tak pracuję ze swoją drużyną. Wiedzą, dokąd idą. Gdy ktoś wie, gdzie idzie, będzie iść. Jeżeli nie ma żadnej motywacji z zewnątrz, jest tylko motywacja wewnątrz. Kto mówi tak swojej drużynie, no kochany, no jeszcze trochę, no jeszcze troszeczkę. Są tacy? To jest zewnętrzna motywacja. No może pojedź tam, no może pojedziesz na ten forum, ja ci kupię bilecik, chcesz, no kochaniutki, no jedź. No chcesz ci pokój w hotelu kupię, chcesz? To też zewnętrzna motywacja. Człowiek zawsze będzie iść i zawsze będziesz w punktu siły i drużyna będzie zawsze w punktu siły, jeżeli jest wewnętrzna motywacja, a wewnętrzna motywacja to twoja wizja, do czego idziesz, do jakiego życia podążasz, o czym marzysz, w jakim kraju mieszkasz, w jakim domu, czy to jest drewniany dom, czy to jest dom z cegły, czy to jest blok, z kim mieszkasz, co jesz na śniadanie, do jakiego kina chodzisz, do jakiego teatru chodzisz, co masz na siebie ubrane, jakim samochodem jeździsz, gdzie chodzą, do jakiej szkoły chodzą twoje dzieci, co leży w twojej lodówce, jakie masz pościel, jaką masz, jakie masz buty, z jakiej skóry, ile kosztują. Rozumiecie? Czy podróżujecie, czy nie podróżujecie, czym podróżujecie, łódką, rowerem, samolotem, czyj to jest samolot, jaką klasą biznesową lecicie, czy to jest klasa ekonomiczna, czy to jest biznes klasa. To jest wasz obraz waszego życia. To wy musicie to zrozumieć. Musicie to zrozumieć. Kto nie ma takiej wizji, kto nie ma takiego obrazku w swoim życiu, bierzcie internet, otwierajcie Instagram i patrzcie na tą osobę, którą obserwujecie na Instagramie. Jakie obrazki coś tam gdzieś ruszają w głębi waszego serca, bo to Na co jesteście podpisani, to jest wasza realność. Jesteście w stanie to zrobić, to się wam podoba. Dalej, rozkręcacie co? I wszystko się do tego ciągnie. Jak rozumiecie, gdzie chcecie być, jak chcecie żyć, tak, boicie się, ale rozumiecie, że tego chcę. Na to zostawiacie sobie czas. Rozumiecie, że to jest wasz cel. Za ile chcę tak żyć, za ile. I do tego już dociągacie wasze zasoby, bo wasze ludzie to wasze zasoby. Wasza drużyna to wasze zasoby. Ludzie, których angażujecie do swojego zespołu, to do waszej drużyny, to też wasze zasoby. Wszystkie promotion to też wasze zasoby. Nie odkładajcie na później. Kiedyś parę lat temu prezydent powiedział, że będziecie musieli biegnąć, biegnąć do przodu, aby coś takiego zrobić. Dosłownie po 3 i 3,5 latach zrozumiałam, że tak, musiałam biec jeszcze 3 lata temu.